Serwer jest zrobiony na samych pluginach, y, nie ma tutaj żadnych modyfikacji, nie trzeba nic pobierać, to są same resource packi i modele trzy D. No i tak, na początek mamy tutaj, jak widzicie, szkielety. Każdy szkielet ma swoje umiejętności, swoje skille, swoje ataki, yy, technikę, samo poruszanie się. Jeżeli jest yy, archer, no to po prostu jak on wydaje tą strzałę, to później się cofa do tyłu, tak? Yy, Mag strzela w nas no, kulami, jakimś tam magią czy czymś. No i zadaje nam też dużo obrażeń z tego. Są też customowe zombie, są też pety do jeżdżenia, mounty do latania. No i co, tutaj mamy też różne klasy. No i dzięki tym klasom no możecie sobie wybrać, jaką tam chcecie, tak? Od Drwalfa do Endermana i jeszcze inne są do wyboru. Jest tych klas naprawdę masę. Każda ma też jakąś tam umiejętność swoją dodatkową. Co więcej, no i jak tutaj tłumacząc wam te mounty, no to na mountach możecie sobie latać po prostu, tak, zwiedzać sobie mapę. Na serwerze są pluginy Home T P A, tak samo jak i drop z kamienia, yy, wszelkiego rodzaju surowce. Jeżeli szukacie serwera, żeby sobie pograć tak na chillku ze znajomymi lub zbudować coś, nagrać jakiś content do czegoś, no to link w opisie, zapraszam do Discorda, wszystko będziecie mieli tam popisane, jak dołączyć w ogóle. Nie trzeba nic instalować, żadnych resource packów, wszystko jest, jak wchodzicie na serwer, wam się automatycznie wgrywa, więc na co czekać, zapraszamy.